Robotnicy na żniwie pańskim to prawdomówcy nieustraszeni, ludzie ofiarnej miłości, którzy widzą i reagują. Oni są uzdrowieniem środowisk, inicjatorami dobrych zaczynów. To ci, którzy innym otwierają oczy, podtrzymują słabych i zrozpaczonych. W każdej sytuacji widzą powinność chwili i własny obowiązek wiary. Trzeba prosić o takich ludzi, ofiarników własnego życia, którzy nie będą oglądać się na własne bezpieczeństwo czy akceptację, ale zrobią i powiedzą to, co jest koniecznością chwili, czyli powinnością wiary. Niezwykłym przykładem takiej postawy jest święty Wincenty a Paulo. 19 lat i księdzem został. Po 5 latach dostał się do niewoli jako galernik. Przez kolejne lata zakuty wiosłował, poganiany pejczem na plecach. Jako kapłan trwał w takim więzieniu, aż go gdzieś tam rozpoznano, uwolniono. To jest przykład człowieka, który w każdej sytuacji widział powinność chwili i wykonywał ją. Gdy był na galerach, był cierpliwy i modlił się. Ludzkich nadziei nie miał. Miał tylko ufność położoną w Bogu. Jak on to nazywał? Nie wiadomo. Bo my, dzisiejsi ludzie, którzy mamy wiele spraw zdefiniowanych, opowiedzianych, opisanych naukowo, niemalże językiem matematycznym. Ale w tamtych dniach wystarczyła prostota, wytrwałość i posłuszeństwo Panu Bogu. Dzisiejsi ludzie próbują wszystko zrozumieć, aby być przekonanym i sprawdzić. W tamtych czasach ludzie niewiele rozumieli, nie wszystko sprawdzali, ale byli ludźmi Boga.
Dar życia przyjmowali jako dar, nie jako przekleństwo. Dlatego nie było dolegliwości współczesnych, które biorą się z ateizmu, z nieustępliwości w grzechu, z nienawracalności, z krzywdy i innych morderczych postaw, które są serwowane ludziom przez ludzi. To może dla tej nieskalanej niewinności. Jego szczątki doczesne są bez rozkładu. Skromny kapłan. Leży, jakby spał. Zachował go Bóg na świadectwo i zawstydzenie, na zachętę i umocnienie tych, którzy o nim usłyszą, co robił i czego nauczał. Tylu wielkich było w owym czasie. Żaden z nich nie miał tej miłości, wytrwałości i męstwa. Jego cierpliwość na galerach to dowód szczególnego męstwa. Przeklęty los galernika, który nie miał żadnych perspektyw dla siebie. Był nakarmiony jak zwierzę, aby dać mu siły do wiosłowania. Wśród takich później on apostołował, wśród zniewolonych i nędzarzy. Struktury państwowe nie miały charakteru opiekuńczego. Dobroczynnością zajmowali się tylko ludzie Kościoła. Tak jak tylko ludzie Kościoła wynaleźli uniwersytety i wiele dobrodziejstw cywilizacyjnych. Kościół ludzi uczłowieczał, łagodził obyczaje, uczył pokoju i mądrości. Takimi ludźmi jak święty Wincenty a Paulo. Bogu dzięki za jego życie. Jego misja się nie skończyła. Światło jego przykładu nie zagasa. Jest do kogo się zwrócić, o kimś wspomnieć, by iść wytrwale, cierpliwie drogą własnego krzyża. A krzyż każdego człowieka jest niepowtarzalny.
Módl się dla siebie o cierpliwość i wytrwałość, o mądrość, aby widzieć i rozumieć, o wszystko, co jest Ci potrzebne do zaistnienia jako człowiek wierzący, który innych nie osłabi, nie zgorszy, podniesie, umocni i doprowadzi do ocalenia.